Andrzej Kosmala grzmi w social mediach po słowach syna Krzysztofa Krawczyka. Co mówi o chorobach muzyka? Czy cierpiał na Alzheimera? Dawno nie był tak wzburzony. Andrzej Kosmala niemal od samego początku kariery Krzysztofa Krawczyka opiekował się jego interesami. Był nie tylko jego menadżerem, ale też przyjacielem. To właśnie on jako pierwszy przekazał informację o śmierci muzyka. Ta wiadomość była szokiem dla środowiska showbiznesu i fanów. Sieć natychmiast zalała fala kondolencji. Najbardziej odejście piosenkarza przeżyła jego żona Ewa, a także jedyny syn Krzysztof junior. Niestety rodzina od lat była skłócona, a ich kontakt był ograniczony. Pod koniec życia czterdziestosiedmiolatek praktycznie nie widywał ojca. O rodzinnych niesnaskach zrobiło się głośno tuż po pogrzebie Krawczyka. Niedługo po tym wydarzeniu T V N wyemitował program Uwaga, w którym mężczyzna pokazał, w jakich warunkach żyje i uskarżał się na macochę. Od tamtej pory cały czas pojawiają się nowe informacje w tej sprawie. Po stronie wdowy cały czas stoi Andrzej Kosmala, który stara się dementować to, co mówi Krzysztof junior. Teraz skomentował ostatni wywiad mężczyzny, w którym zdradził on, że jego ojciec cierpiał na wiele chorób. Krzysztof Igor i Ewa Krawczyk od jakiegoś czasu spotykają się w sądzie na kolejnych rozprawach dotyczących spadku. Muzyk w testamencie nie uwzględnił syna, przekazując cały majątek żonie. czterdziestosiedmiolatek chce odzyskać część pieniędzy i z pomocą prawnika podważył testament. Swoją ostatnią wolę w obecności notariusza artysta spisał na kilka miesięcy przed śmiercią. Jedyny syn legendy polskiej muzyki po odejściu ojca zaczął udzielać wywiadów, w ostatnim z nich opowiedział o schorzeniach, z którymi zmagał się Krzysztof Krawczyk. Spotkał się z Mają Rutkowski, której zwierzył się przed kamerą. Nawet nie wiedziałem, co się działo z tatą i jak źle było z nim, bo, jak się okazuje, on już około dwadzieścia lat przed swoim odejściem miał chorobowe problemy. Parkinson pod koniec, ale i Alzheimer.
Nie pamiętał. Wydawało mi się, że on, na przyjęciach rodzinnych nie rozpoznaje mnie. To już była choroba, mówił syn Krawczyka. Słowa te niemal natychmiast zdementowała wdowa po muzyku, która otwarcie nazwała je kłamstwem. Teraz głośno wywiad juniora skomentował Andrzej Kosmala. Wszystko opublikował na Facebooku. Przez ostatnie lata Krzysztof mimo bólu fizycznego był niezwykle aktywny. Nagrał przez ostatnie dziesięć lat dziewięć płyt, każdej płycie towarzyszyła trasa promocyjna, wywiady dla radia, telewizji, prasy, zagrał setki koncertów, grał telewizje sylwestrowe i inne, nakręcał teledyski do premierowych piosenek, a przede wszystkim nakręcił dla T V P film Całe moje życie, a teraz jego syn Igor, który nie potrafił wsiąść w autobus podmiejski i go odwiedzić, o co miał żal do niego do końca życia, opowiada bzdury o chorobie Alzheimera, która podobno nie pozwoliła ojcu sprawnie funkcjonować psychicznie. Człowieku, przestań ulegać podszeptom ludzi, osób, które czekają na twój zachówek, który niewątpliwie otrzymasz wyrokiem sprawiedliwego sądu. H T T P S dwukropek slash slash youtube kropka b slash dziewięć R L W G N M B Z C osiem. Tak cztery lata temu pożegnał Zbyszka Wodeckiego Krzysztof Krawczyk. Zrobił to podczas nagrań w. Posted by Andrzej Kosmala on Wednesday, November trzeci, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Menadżer muzyka nie ukrywał swojej wściekłości i zaapelował też bezpośrednio do Igora. Wyraźnie zaznaczył, że Krawczyk nie miał najmniejszych kłopotów z pamięcią. A czterdziestosiedmiolatek jest pod mocnym wpływem Mariana Lichtmana. Zaświadczam jako człowiek pozostający w przyjaźni i współpracy z twoim ojcem przez czterdzieści siedem lat, że zachował sprawność umysłu do ostatnich chwil życia. Jest na to wielu świadków. I dlaczego nie mówisz o tym, jak na prośbę twego ojca moje studio uczyło cię techniki nagraniowej? W wyniku tej pracy powstała płyta duetów twoich z ojcem. Dlaczego ulegasz Lichtmanowi, który zablokował tę płytę, a kazał ci nagrać swoje muzyczne badziewie? Daj jeden znak zgody, a upublicznię te nagrania i wtedy wyjdzie prawdziwe oblicze tego niepotrzebnego konfliktu. Wygląda na to, że sprawa spadku po muzyku wzbudza pomiędzy jego bliskimi szereg mocnych emocji. Pozostaje tylko czekać na to, aż wszystko zostanie rozstrzygnięte przed sądem, który raz na zawsze zdecyduje o testamencie piosenkarza.